W którym miejscu nocowaliście? Bo ty pewnie szedłeś tą bardziej klasyczną trasą, czyli gdzieś tam przy Domu Górzystów, Orle, nie?
Jechaliśmy do Krakowa, nie? Szedłem do BHP, to prawda,
Jesteśmy już najważniejszych
Vjosa
No tak. No, więc taki ma kolor Vjosa idealnie jest. Zaraz ci powiem, ile zostało. No, my mamy jeszcze godzina i 6 minut.
Ściągnęła ze sklepu właśnie tą flaszkę.
O, w mordę.
Woziłem, woziłem.
Ją mrówkami. I ona polowała na nie.
O, jak pozuje do zdjęcia, zobacz. Jak się wróciła do zdjęcia.
Że one są nocne.
No, nie rób mi zdjęć, mówi.
Myślałam, że to dzienne stworzenie.
Tak, ona nie chce być na YouTubie.
Tak.
I mamy
No.
Będę w telewizji.
Będziesz, będziesz. <laughs> Nasze obozowisko pierwsze, jak tam deszcz przetrwaliście? Mokre, suche? Sucho.
Suchotka. Martwi mnie bardziej te 17 mm, które zapowiadają.
A dzisiaj też zapowiadali 4 cm, także no. Ja tarpa źle rozpiąłem, już mi się nie chciało wieczorem. I w nocy wstawałem, żeby go poprawić i wodę spuścić z niego, nie? Zaczęło się wypełniać. No.
Dzień dobry. Jesteśmy w Albanii. Na wyjeździe szkoleniowym, packraftowym. Jest 9:30 rano, przepraszam, 8:30 rano. I zbieramy się na Wiosę. Rzeka Vjosa w górach. Tutaj dwutysięczniki dookoła. Najwyższy szczyt chyba 2100. Także całkiem fajnie. Ekipa już przyszykowana. Niestety pogoda pierwsze 2 dni właśnie będzie taka, jak widać. Jest nas 11 osób, w tym 3 instruktorów. Idziemy na piechotę z packraftami nadmuchanymi. 10 minut do rzeki mamy na piechotę i będziemy się uczyć ratownictwa na rzekach górskich. Na co się zapisaliście?
Na jakieś szaleństwo chyba.
Więc tak, jest taka nauka, wyższość pompowania najpierw packrafta nad materacem i odwrotnie, nie?
Kolanko, wiesz?
No od spodu. Musisz to poluźnić całkiem, wiesz?
Chyba tak.
No.
Nie, bo wsadzić w to kolanko to się nie da w ten motylek, panie.
Aha, chcesz pompeczkę?
Panie.
Dominik, zabierać tą pompkę na wodę?
Tak, weźmy.
Chyba dużo rzeka wyrzuciła.
Niestety mocowanie kamery już poległo od deszczu. Cholera, dobrze, że mam jeszcze 3 inne. <laughs> Kolega tutaj, proszę. Jeszcze się trzyma, wklejone w tym samym momencie.
Tylko że sznureczka nie ma.
<laughs> Ale nie ma sznureczka, więc duże ryzyko.
Być różnie.
Zawsze używa się je z brzegu. Czyli ten, kto ma rzutkę, to stoi na brzegu i rzuca ją tym, którzy się skabinowali, czyli wywrócili się i są w wodzie.
Cały pierwszy dzień poświęcamy na naukę i próby ratowania się nawzajem, poznanie różnych technik, które mogą pomóc przy wyciąganiu człowieka z wody, który się wywrócił. No, ten dzień jest jednym z bardziej intensywnych, gdzie naprawdę większość czasu spędziliśmy w wodzie, poza packraftami, walcząc z nurtem, z którym walczyć się nie da. On jest po prostu tak ekstremalny, że no, trzeba umieć dać się ponieść. Także wszyscy naprawdę mega zmęczeni i to był bardzo intensywny dzień. Każdy był w wodzie, nie było wyjątków.
Rzutka! Tutaj tak jakby rzucać tak. I ona wtedy tak.
Bardzo ładnie. Pamiętaj o krzyku.
Rzutka! Słuchajcie, krzyczyć na dzieci.
Świetny krzyk.
Czy na psa?
Jeśli chodzi o resztę, to trzeba potrenować.
To nie wiem, no inne, nie? <laughs> Każdy ma tam jakąś swoją.
Gotowy, to pokazujesz rękę. Albo tak. Nie, on pokazuje rękę, ona pokazuje rękę, to znaczy, że obydwoje wiedzą, że są gotowi.
Ten stoi za sekuracją, to tak, on już wie, że ma czy w kajaku, czy
Poszła. Dobrze. Dobrze, obraca się z powrotem.
Rzutka!
Jeszcze nie, jeszcze nie. Jak jest na wysokości twojej.
Jeszcze nie?
Nie wcześniej.
Rzutka!
Nie, za wcześnie. Dlaczego?
Bo za blisko poleciała, nie?
O tyle lepszy był ten rzut, bo ona napłynęła na rzutkę, nie?
Ja czuję tak.
No. Zakręca. I teraz ona ma tutaj, widzisz, tą rzutkę i teraz ją przekręca na wysokości tej fali, to krzykniesz mu rzutkę. I wtedy na wprost wyrzucisz rzutkę do przodu. <laughs> Będziemy w telewizji?
Wiesz, podnieść rękę i dać znać, że może wrzucić cię do tej zimnej, okropnej wody. Masakra. Masakra.
Tak?
O Boże. O nie, jest O nie.
Tylko nie głową w dół, nie? Tak nie. <laughs> Jak coś.
Rzutka, Wiktor!
Rzutka, ej! Rzutka!
Ale zadanie było trudne, bo był daleko. Ale kierunek rzutki był dobry.
Mówię, tutaj trenowanie nawet wieczorem sobie gdzieś przy namiocie i rzucać, nie? Wtedy się ten nawyk taki wyrobi.
O, blisko płynie. Po kamieniach. U, ale w tyłek!
Trochę się napompowałem.
Rzutka! Jeszcze!
Dawaj, dawaj, rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Rzucaj, rzucaj.
Co ty masz za pakraf?
Jak tyłek?
Połóż się teraz. O, pociągnij, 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 pociągnij.
Wchodzenie z wody do packrafta, ale zanim zaczniemy to, no to musimy nauczyć was opcji, gdy się nie uda wam, nie?
O Boże. No.
Pada, pampasy same wejdą. To było oszukiwanie, bo
Zabijamy cofki i wiadoma sprawa. To jest takie miejsce mekka, mekka spokoju i bezpieczeństwa powiedzmy na każdej rzece, to nie tak szukamy najbliższej cofki i spływamy do cofki, żeby nie było już szukamy sami, żeby nie tam sobie nie narażać, nie uderzyć się w plecy.
A, będziemy pomagać.
Daj mi wiosło.
Dominika akurat ratujący pomaga, przyszedł do patentu, już mu nie przeszkadza. Piotrek się pracuje, we dwójkę zobaczcie, jak sprawnie to poszło. Oni tu chodzi o tego, tylko po raz pierwszy.
A my jeszcze może sobie jeszcze parę słów sobie powiedzmy. Zostawmy na razie packrafty, weź.
Uśmiechy.
No dobra, tutaj dawaj do nas. Michała też weźmiemy do nas.
Dobra, to ja płynę. Ja się...
Dawaj Marysia dalej do kolejnej cofki.
Dobra, wywracam. Płyniesz ostro.
Ciężko jest. Przyglądałaś się tak wszystko, wszystko, ale...
Marnować.
Coś.
Co mam mówić?
Dlaczego prawie się udusiłeś w tej kamizelce?
Kamizelka mnie próbowała utopić. Miałem ten pasek ściśnięty mocno tutaj na brzuchu. Jak wpadłem do wody, to wszystko się podciągnęło i mi zacisnęło klatę tak, że nie mogłem oddychać.
Za dużą klatę masz.
Taki płytki oddech całkiem.
Wiesz?
No.
Trzeba było tyle nie ćwiczyć.
Aż mi się mroczki przed oczami pojawiły. Dopiero jak rozpiąłem, to tak <gasps> próbować spłynąć do Bystrzy.
To oszalałeś chyba.
Tak.
Bez sensu, to za mocne jest.
Ale też myślę, że fajnie jest, żeby sobie każdy obejrzał, zobaczyć sobie, wybrać sobie tę swoją linię płynięcia, żeby być świadomym tego, co będziemy za chwilę płynąć.
Moi sąsiedzi też przyszli z dzieciakami dookoła świata. No, tam YouTube'owo.
Więc sporo się uczyliśmy tutaj. Teraz jesteśmy po jedzeniu, obiad zjedliśmy. Jest ładna pogoda w miarę, nie pada, a miało. Więc postanowiliśmy spłynąć sobie do najbliższej miejscowości tą rzeką na spokojnie i zjeść tam kolację. Także tak w ramach szkolenia zrobimy sobie jednak krótki spływ.
Jak panowie?
Tak, dobrze, ładnie, nie, horyzont w połowie mniej więcej, trochę powyżej. No, tak jak patrzysz na... Horyzont jest do góry, czyli masz kamerę w dół i lekko do góry masz rzucać. Mamy wbijać w najgłębsze fale.
Ja tam ja płynę pierwszy.
Okej, a my staniemy.
Wy staniecie, jeden z was niech krótko wstaje.
Ostatni.
Zastanawiam się,
Koale wędruje. Tam za głęboko.
Michał?
Jak ci się pompuje Michała? <laughs> Packraft? <laughs> O, żaba. Na tym kamieniu tu malutkim.
Jak najnowszego, to wtedy by ogarnął taki montaż.
No tam jak mieszkałem, teraz byliśmy ostatnio, to właśnie iPhone'a 14 i ogarniał, nie? Bo tam to było w dobrej jakości ogarniał.
Jesteśmy wykończeni, przeżyliśmy.
Największy problem mam z dorwaniem
Wszyscy wylądowali w wodzie.
czytnika kart pamięci szybkiego jakiegoś takiego.
Jesteśmy w albańskim.
To też, no.
Ale masakra.
Telefon może być szybki, a
Pani nam niesie pyszne rzeczy.